Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothica 3. No jesteśmy w Geldern. Idziemy do tej kopalni, którą miałem już odwiedzić w poprzednim odcinku, ale nie zdążyłem i rozejrzyjmy się tutaj. W komentarzu dostałem informację, że można tutaj znaleźć ognisty puchar. No także trzeba się rozejrzeć, bo te ogniste puchary są chyba tutaj niezbędne w tej grze. One się wiążą w jakiś sposób z wątkiem głównym, z magami ognia. Także na pewno ten ognisty puchar trzeba zdobyć. Całkiem spora ta kopalnia, jak widzę. Pełno w niej niewolników. To jest kopalnia złota. Co to jest? Wyjątkowo ochoczy niewolnik. Pogadajmy z nim.
Zabierz mnie do wilczej kopalni.
A niby dlaczego?
Rusz tyłek albo rozpalę ci pod nim ognisko.
Tak, oczywiście. Natychmiast, panie, chodź za mną, pokażę ci wilczą kopalnię.
<laughs> Mała groźba i wystarczyła już. Kurde, całkiem inaczej z nami gada. Dobra, to się wracamy do tej wilczej kopalni. I on nas tam zaprowadzi. Przypomnę, że właśnie tam mieliśmy tą kopalnię oczyścić z wilków. Ja to zrobiłem.
Nie, lepiej odejdź.
I kurde co? I mam plus 6 za to, że z nim pogadałem. Do reputacji orków Geldern. Zaprowadzimy go tam, pewnie później jeszcze kilku innych niewolników doślemy. I tym sposobem wykonamy quest. Kurde, jest kawałeczek do tej wilczej kopalni, nie chce mi się tam iść, no ale cóż. Jak trzeba, to trzeba.
Kolejny raz, kurde, piękna pogoda. Tutaj jak zapadnie zmrok, to gra się ciężko, szczególnie po tym lesie. Nic nie widać. Masa wszelkiej ilości potworów nas atakuje. O, tutaj jeszcze prawa ręka Samuela. Przypomnę, że ich to wysłałem. No też do kopalni złota. Tylko że nie tej w Geldern, tylko tej poza miastem. Także jak zapada zmrok, to ja się zawsze wolę wrócić do miasta, przespać się. Wracają mi tym sposobem też zdrowie, wytrzymałość. I w dzień znowu tutaj questy robić. No, tutaj widzę ten rozpruwacz się uporał z dzikiem, z którym walczył. Dosyć dziwne.
To ona, wilcza kopalnia.
Więc łap za kilof i bierz się do roboty. Ta kopalnia musi zacząć przynosić zyski.
Mam sam pracować w kopalni?
Zaczekaj. Sprowadzę tu więcej ochotników.
Trochę dziwne, że dziki walczą z rozpruwaczami, ale cóż. Ale dobra, mamy przynajmniej plus 2 punkty do reputacji, a tego rozpruwacza zaraz załatwimy. Sporo tych punktów mi brakowało reputacji orków. No ale może się uda to jakoś zdobyć. Wracamy do Geldern teraz. No a tam jest ta kopalnia siarki, w której już żeśmy byli. Siarkę przynieśliśmy do Nemroka chyba, tak on się zowie. No i co teraz? Teraz pasuje zwerbować kilku, czy kilkunastu, nie, na pewno kilku niewolników do tej wilczej kopalni. O, tu jest Nemrok, który nam zleca wszystkie zadania. A tutaj jeszcze jeden z orków ma nas do Ivana doprowadzić. Do tego nikczemnego zbójcy, który tam ukradł złoto z jednej z kopalni, ale to zrobimy później. Najpierw trzeba tych niewolników zwerbować i odnaleźć ognisty puchar. Czyli szukamy gości o nazwie Ochoczy Niewolnik. O, jest.
Wejdziesz teraz do wilczej kopalni i będziesz szukał artefaktów.
Żaden problem. Czekałem tylko, aż ktoś krzyknie do roboty.
That's right, bardzo dobrze. Musimy całą tą kopalnię przeczesać, kurde, ona jest bardzo duża. Łatwo się zgubić. Gdzie jest jeszcze jakiś ochoczy niewolnik? O, tutaj pasuje sobie użyć latarni, boże latarni, pochodni. O, jest ognisty puchar, zajebiście. Także nie był aż tak skrzętnie ukryty, jak można się było tego spodziewać. Łopata, czy można tutaj coś wykopać? Nie, raczej nie chyba. No ale spoko, mam ognisty puchar już. I szukamy jeszcze tych niewolników. Żyła złota. O, jest ochoczy niewolnik.
Właź do kopalni i bierz się do roboty.
A co, jeśli tego nie zrobię?
Zarobisz w twarz.
<laughs> Skoro tak ładnie prosisz, biorę się do roboty.
Tak, ten argument zawsze na nich skutkuje. Czy jeszcze kogoś tutaj znajdziemy, żeby go zwerbować? No tutaj nie przejdziemy. Kurde, no można się pogubić w tej kopalni. Tu są skarpy, nie zejdziemy. Już mi się wszystko plącze między oczami. Tyle tych przejść co chwila jest. Tego żeśmy zwerbowali ochoczego niewolnika, którego mijałem przed chwilką. Także chyba to już wszystko. Może tutaj jeszcze jakiś ochoczy niewolnik się trafi.
Nie, sami zwykli niewolnicy.
Idź sobie, albo będziemy mieć kłopoty.
Dobra, nie chcą ze mną gadać. A my teraz pogadamy z tym orkiem, który nas do Ivana doprowadzi.
Nie mam zamiaru walczyć o złom. To poniżające.
Więc czemu nie walczysz na innej arenie?
Uważaj, co mówisz, Mora. Opuściłbym to miejsce dawno temu, gdybym mógł.
Co rozumiesz przez złom?
Na tej arenie walczy się tylko o artefakty, Mora. Nic wartego uwagi, same stare graty z niepamiętnych czasów. A gdzie w tym wszystkim honor?
Więc jak mogę ci pomóc w odzyskaniu honoru?
Podobno jakiś przeklęty drań najechał jedną z naszych kopalni. Najemnik odszczepieniec imieniem Ivan. Śmierć zdrajcom.
Dajmy Ivanowi to, na co zasługuje.
Pokonałeś mnie w honorowej walce. Będziemy walczyć ramię w ramię. Zbuntowany najemnik Ivan przebywa gdzieś na północ od Geldern. Chodź ze mną, pokażę ci.
Dobra, no to idziemy po tego Ivana. Po tego skurwysynka, który tyle problemów mi przysporzył. Dzięki właśnie za podpowiedź w komentarzach, że Gębak nas może do tego Ivana doprowadzić. Bo sam, jak pewnie pamiętacie, próbowałem go znaleźć, błąkałem się po mapce, natomiast niewiele z tego wynikło. Oprócz tego, że zmarnowałem sporo czasu. No i widzę, że idziemy w całkiem innym kierunku niż ja Ivana szukałem. Także sam pewnie bym tutaj nie trafił. A nawet jeśli bym trafił, to zajęłoby mi to mnóstwo czasu. Co jest? Co on odpierdala ten gębak? No i coś tutaj gra się tnie. Szaleją te skrypty. No nie, nie, no nie, no co on odwala? Pojebało mu się od hajsu chyba. No już widzę tutaj jakiś obóz. Tak, są bandyci.
Ja ci pokażę.
Ale tacy bandyci to dla nas nie kłopot. Jeszcze gębak nam pomaga, to powinno łatwo pójść.
Dobra walka.
Bardzo dobra walka.
Twoja kolej.
Oni są strasznie słabi, ci bandyci. Inwestowałem dużo w siłę i właśnie z tego wynika, że mam takie mocne ciosy. O, tutaj pewnie ten Ivan będzie. No, on już ma tą zbroję fajną. Ale i tak nic mu to nie da. Reputacja orków plus 2, reputacja w Geldern plus 8. Ivan pokonany. Zajebiście.
Ura krzaka!
Ora krzaka! Pięknie.
Co za zamieszanie.
Ivan nie żyje.
Dobrze. Będę dalej walczyć na arenie i czekać na kolejną okazję. Siła i honor, Mora. Żegnaj.
Siła i honor. Żegnaj. Dobra, a my sobie teraz tutaj wszystko przeszukamy, pozabieramy. Później posprzedajemy. O, pierścień plus 10 do wytrzymałości. Sprawdźmy sobie to w ekwipunku. Dobra, jaki ja miałem pierścień? Założymy sobie też drugi. Dobra, teraz mam dwa pierścienie plus 10 do max wytrzymałości na sobie. No to się przydaje, bo wytrzymałość mam mizerną. Muszę tą kapliczkę gdzieś znaleźć. Ale tutaj w pobliżu Geldern się na żadną do tej pory nie natknąłem. W pobliżu Trelis była jedna, no ale taki kawał drogi to mi się nie chce wracać. Zabieramy, tak jak już wcześniej mówiłem, wszystko co się da. Później to posprzedajemy. Trzeba z czegoś żyć, jak to się mówi. A z kasą nie za wesoło u mnie. Mam nieco ponad 12 tysięcy sztuk złota, no ale to nie jest dużo. Jeśli chciałbym kupić jakąś lepszą broń albo pancerz, szczególnie pancerze są tutaj drogie, no to potrzebna jest okrągła sumka. No i oczywiście reputacja orków, jeśli kupujemy te orkowe pancerze. A pójdźmy dalej tą drogą. Ciekaw jestem, co tutaj jest. Tutaj po lewo mamy tą jaskinię, którą oczyściłem z pełzaczy. Widzę, że już orkowie się nią zajęli.
Krwiopijca. Następny. No tutaj trzeba uważać na nie, one są bardzo słabe, natomiast jeśli nas upieprzą, to nas zatruwają czymś. Taki się robi obraz gry troszeczkę zielonkawy. O Jezu, uwalił mnie. Zobaczcie teraz na mój pasek zdrowia. Muszę szybko się podleczyć, bo to zdrowie mi ucieka. Mógłbym zginąć, kurde, nie pomogło. A save'a nie robiłem przez długi czas. Kurde, no. No i widzicie, to są właśnie krwiopijcy. Z byle gówna może nas zabić. O! Dobra, minęło. Całe szczęście. Raz już tak zginąłem. Ten krwiopijca mnie jebnął. Ja to zlekceważyłem, no i pasek życia uciekł. Musiałem zaczynać od nowa. Tutaj wilki. Ale gdzie ja w ogóle polazłem? To nie jest droga do Trelis, to jest droga do Sildern. A no tak, bo wyszliśmy nie południową, a północną bramą. Jakiś kufer jest. Dobra, trzeba się chyba wracać. Tam dalej się nie ma sensu zapuszczać. Trzeba najpierw wszystkie misje w Geldern zaliczyć, żeby móc się udać do Sildern. Ja taką taktykę tutaj przybieram, nie lubię sobie zostawiać jakichś zadań na później. Dobra, trzeba się chyba wracać do Geldern. Nic tu po nas jak na razie. Do Sildern jeszcze zawitamy, przyjdzie na to czas. Tutaj ta kopalnia jest, widzę, że już orkowie się w niej zadomowili. Aż dziwne, że grupa orków nie potrafiła się uporać z pełzaczami. Musiałem to zrobić ja, no ale cóż, na tym polega właśnie konstrukcja tej gry. Że wszystko spoczywa tutaj na barkach naszego bohatera.
On tutaj ma wpływ na cały ten świat i musi rozwiązywać wszystkie problemy. Pogadajmy jeszcze może, z kim my tu mamy pogadać. Właśnie z szefem najemników, ze Samuelem, ale kurde, przecież ja go do kopalni odesłałem. Bo pasuje mi sprzedać te towary, które zdobyłem na
Pokaż mi swoje towary.
buntownikach, Boże, na tych bandytach i na Iwanie. Sprzedamy je Jaredowi. Wszystkie miecze, łuki, co tylko nie jest mi potrzebne, a za co mogę uszczknąć troszeczkę złota, sprzedamy. No zawsze tysiąc sztuk złota wpadło. I chodźmy teraz pogadać z Nemrokiem.
Wilcza kopalnia znowu działa.
Ciekawi mnie, ile czasu upłynie, zanim cokolwiek tu dotrze. Dobra robota, Mora.
Nie! Nie wiemy, czy można ci ufać.
Kurde, brakuje mi jeszcze 3 punktów. A więc niewiele. Tylko co ja tutaj mogę zrobić?
Nie chcemy tu żadnych awantur.
Trzeba się rozejrzeć za jakimś zadaniem.
Jasne.
3 punkty, no niby niedużo.
Jasne, czemu nie?
Popatrzmy, musimy coś tu jeszcze zrobić. O, są szamani.
Potrzebuję 5 bryłek siarki.
Naprawdę?
Nie prowokuj mnie, Mora. Zdobądź dla mnie siarkę albo pożałujesz. Tylko aby nie przynoś nierafinowanej siarki, jasne?
Proszę, 5 bryłek siarki.
Dobrze, oto mikstura lecznicza dla ciebie. A teraz uciekaj, jestem zajęty.
Pokaż mi swoje towary.
Co on tutaj ma? Mnóstwo wszelkiej maści zwojów. Można by mu pewnie sprzedać moje zwoje, ale nie będę tego robił. Zwoje się zawsze mogą przydać.
Lepiej sobie idź.
Kurde, więc miałem te bryłki siarki i wpadły plus 2 punkty. A rozejrzyjmy się, czy to nie tutaj te złote talerze miały być, na które mi zlecił zadanie Lares. Nie wiem. O, tutaj jest jakiś mag ognia.
Cholera, znów za wolno? Kiedy to wreszcie zrozumiecie, kretyni? Potrzebuję czasu na zebranie żołnierzy.
Jesteś magiem ognia?
Kiedyś nim byłem. Teraz gotuję dla tej zgrai wygłodzonych najemników. Nie mów mi tylko, że jesteś jednym z nich.
Mag ognia nie powinien przeklinać.
Mam gdzieś dobre maniery. Chcę tylko ciszy i spokoju do cholery.
Haha, nawet rymuje gościu.
Widzę, że wciąż nosisz swoją szatę.
Tak, w nadziei, że ten koszmar niedługo się skończy i ludzie znów będą wolni.
Z takim podejściem daleko tu nie zajdziesz.
Może być coś gorszego od pracy kucharza w takim miejscu? Może śmierć. Nie boję się śmierci. Kiedy nadejdzie mój czas, polegnę w walce. I wierz mi, w Geldern jest wielu, którzy myślą podobnie.
Jak mogę ci pomóc w zachęcaniu ludzi do wystąpienia przeciw orkom?
Muszę się dowiedzieć, czy szamani chowają w swojej świątyni jeden z ognistych pucharów. Sądzę, że nie, ale ta myśl wciąż mnie niepokoi. Porozmawiaj z Grokiem, starszym szamanem, i upewnij się, że nie mają ognistego pucharu. Dopiero wtedy pomogę ci przekonywać ludzi do wzięcia udziału w rewolucji.
Powiedz mi więcej o najemnikach.
Najemnicy pracują w zamian za złoto. To, czy dostają je od orków, czy od ludzi, nie ma dla nich żadnego znaczenia. To wszystko, co musisz wiedzieć o tej zepsutej bandzie kretynów. Jeden z nich zabija własnych ludzi w zamian za złoto.
Który najemnik zabija własnych ludzi?
Nazywa się Ivan. Zawsze pyskuje na orków. To bardziej bandyta niż najemnik. W tej chwili Ivan i jego ludzie pilnują kopalni na północ od Geldern.
Najemnik Ivan nie żyje. Znalazłem go na północy z całym gangiem bandytów.
I pomyśleć, że planowałem z nim rebelię. Chwała Innosowi, że zmieniłem zdanie. Założę się, że ta świnia sprzedałaby nas za mieszek drobniaków. Proszę, weź kilka mikstur. Po takim szoku mnie też przyda się łyczek.
Gdzie są pozostali magowie ognia?
Są w wielkim klasztorze w Nordmarze. Szukają 12 ognistych pucharów pełnych pradawnej magii. Mają nadzieję, że dzięki nim zdołają przywrócić paladynom ich magiczne zdolności. Trzeba odnaleźć te puchary. W klasztorze potrzebują każdej sztuki, jasne?
Gdzie znajdę ogniste puchary?
Znalazłem coś ciekawego, studiując historię Geldern. Z tego, co wyczytałem, jest bardzo prawdopodobne, że jeden z pucharów jest tu, w Geldern, w kopalni. W innym miejscu jest sugestia, że ukryto go w świątyni w Geldern, ale to tylko mglista wzmianka.
Rozumiem. Możesz mnie nauczyć magii, mimo że zajmujesz się już tylko gotowaniem?
Dobrze, spróbuję.
Naucz mnie czegoś o prastarej magii.
Zobaczmy, co on tutaj ma ciekawego. Jak właściwie używać lekkich pancerzy? To by mi się mogło przydać.
Nie jesteś na to gotowy.
Wow, brakuje mi prastarej wiedzy, no to
Dobrze.
prastarą wiedzę sobie zainwestuję, ale jeden punkt. Więcej mi szkoda, bo
Daj mi spokój.
muszę zainwestować w wytrzymałość.